Kolagen. E, mega popularny teraz. Wszystkie firmy wprowadzają do swojego asortymentu kolagen. E, ostatnio siedząc na Facebooku z dziesięć minut pojawiło mi się z siedem różnych reklam różnych firm, e, produkujących kolagen. To samo się tyczy Instagrama, więc może sprawdźmy, o co w tym wszystkim chodzi. Przede wszystkim to kolagen to białko produkowane przez nasz organizm do około dwudziestego piątego do trzydziestego roku życia. To takie spoiwo do tkanek. Jest budulcem skóry, kości, zębów, ścięgien czy nawet gałki ocznej. Najczęściej reklamowany kolagen to, reklam-, to kolagen, e, który wpływa cudotwórczo na skórę. Owszem, możemy dostarczyć naszemu organizmowi kolagenu, ale to on decyduje, gdzie go dostarczy, bo gdzie jest zapotrzebowanie w danym momencie i w jakiej ilości. Niestety to nie jest koncert życzeń i nie musi to być wcale skóra. Mamy trzy rodzaje kolagenu: rybi, wołowy i wieprzowy. Wieprzowy to jest drugi najczęściej pozyskiwany kolagen. Najlepiej wchłania nam się kolagen rybi, a to ze względu na to, że ma najniższą masę cząsteczkową. I w przeciwieństwie do kolagenu wołowego nie ma właściwości uczulających. No to co? No to może przyjrzyjmy się teraz kolagenom, które są reklamowane w sieci. Na tapet idzie pierwszy kolagen. Naprawdę trzeba się czasami nieźle naszukać, żeby znaleźć skład danego produktu. I oczywiście wymieniam skład według tego, jak jest to umieszczone u nich na stronie. Więc im wyżej jest coś w składzie, tym więcej tego w tym produkcie jest. Więc mamy tutaj po pierwsze hydrolizowany kolagen rybi, po drugie maltodekstryna, czyli wielocukier zbudowany głównie z glukozy. Efekty uboczne jej stosowania: negatywny wpływ na gospodarkę węglowodanową, zwiększenie ryzyka insulinoodporności, cukrzycy, gdyż I G tego produktu jest bardzo wysokie. W trakcie ciąży i karmienia również lepiej unikać jego stosowania. Kolejno M S M, organiczny związek zawierający siarkę. Wspiera sprawność i zdrowie naszych stawów, aczkolwiek nie jest dobrym źródłem siarki, ponieważ nie jest przyswajalny przez, przez człowieka. Ashwagandha, czyli żeńszeń indyjski, poprawia samopoczucie. Naturalny aromat truskawkowy, chociaż dostałam też informację, że jest jagodowy, więc nie mogą się zdecydować. Dzięki aromatom pozbawione smaku artykuły spożywcze, spożywcze stają się jadalne. Buraki w proszku jeden procent. Zapobiegają anemii, wspomagają detoksykację, korzystnie wpływają na skórę, włosy i paznokcie. Substancja przeciwzbrylająca. Błonnik bambusowy reguluje cholesterol, poprawia trawienie. Witamina C ułatwia wchłanianie kolagenu. Glikozydy stewi-, stewiolowe to związki chemiczne, które izolowane są z liści stewii. Jedna porcja dziesięć gram rozpuszczamy w wodzie, ma trzydzieści pięć kalorii, w tym zero przecinek piętnaście grama cukru. Koszt dwieście trzydzieści osiem złotych na dwanaście dni, wychodzi jakieś dziewiętnaście złotych na dzień.
Kolejny kolagen Beauty Drink, cztery buteleczki, około czterdzieści złotych, wychodzi nam około dziesięć złotych za dzień. Hydrolizowany kolagen. Po długich poszukiwaniach znalazłam w sekcji pytania i odpowiedzi, że jest to kolagen wołowy. Kolagen wołowy jest o tyle niebezpieczny, że istnieje możliwość przenoszenia prionów, a choroba prionowa to na przykład choroba Creutzfeldta-Jakoba. Mamy tutaj też witaminę A, C, krzem, beta-karoten i witaminę E. Porcja sto czterdzieści mililitrów ma osiemdziesiąt osiem kalorii, w tym aż dziewięć przecinek cztery grama cukru. Kolejny produkt o nazwie Herbum Polska Beauty Drink, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, dwieście dziesięć gram. Na trzydzieści pięć dni to wychodzi około sześć złotych za dzień. I w składzie mamy hydrolizowany kolagen rybi, kwas hialuronowy, kwas cytrynowy, aromat malinowy, barwnik buraczany, co by był ładny kolor malinowy, askorbina, czyli witamina C. Nie ma tabeli wartości odżywczych, jest info na stronie, że nie zawiera cukru. Ale jak wejdziemy w dalsze zakładki strony, to nagle do składu dochodzi nam substancja przeciwzbrylająca, substancja słodząca acesulfam K, jest sto pięćdziesiąt razy słodszy od cukru i budzi kontrowersję o tyle, bo z jednej strony jest on wchłaniany w całości z przewodu pokarmowego, a następnie wydalany z moczem, a z drugiej są badania, że zaburza on metabolizm. Dodatkowo dochodzi nam do składu sukraloza, która jest trzysta do ośmiuset razy słodsza od cukru, oraz chlorek sodu, czyli główny składnik soli kuchennej. Następnie mamy kolagen w żelkach dla dorosłych. pięćdziesiąt złotych opakowanie. Nie doszukałam się, ile ich tam w środku jest, ani jakiego pochodzenia jest kolagen. Po głębszych poszukiwaniach znalazłam, że jest sześćdziesiąt żelek, czyli mamy na trzydzieści dni około dwa złote na dzień wychodzi. I mamy skład. Na pierwszym miejscu syrop glukozowy, na drugim cukier, na trzecim woda, na czwartym żelatyna wieprzowa, co wskazuje nam na pochodzenie kolagenu. Piąty kolagen wieprzowy, następnie są kwaski, barwniki, aromaty i tak dalej. No. I mamy kolejny produkt, którym pani Eliza jest zachwycona. Tabletki z kolagenem, hialuronem i witaminą C. Bardzo zagadkowy produkt, bo nigdzie nie możemy znaleźć dokładnego składu. Wiemy, że kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za czterdzieści pięć dni, e, czyli mamy około złotówkę na dzień. W składzie mamy podany tylko hydrolizat kolagenu, witamina C, kwas hialuronowy, substancja przeciwzbrylająca. Natomiast pytania w komentarzach postów na Facebooku o skład i certyfikaty pozostają niestety bez odpowiedzi. I kolejny zagadkowy produkt o wdzięcznej nazwie Colalog. Mamy tylko informację, że kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na miesiąc, czyli trzy i pół złotego około na dzień i że jest to stuprocentowy kolagen morski w saszetkach. Nie ma kompletnie żadnego info o składzie. Jest tylko taki slajd.
Z przyciskiem kupić. Kolejny popularny bardzo produkt ze sklepu S F D. Kolagen pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sześć porcji, czyli około dwa trzydzieści na dzień. Smaki do wyboru brzoskwinia, pomarańcza, truskawka. I skład kolejno. Kolagen hydrolizowany, nie napisane niestety jakiego pochodzenia. Regulator kwasowości, M S M, w skrócie siarka, omawiana przy okazji pierwszego kolagenu. Cysteina, czyli aminokwas, dobry na włosy i paznokcie. Siarczan glukozaminy łagodzi ból stawów, tak samo jak siarczan chondroityny, który jest tutaj w tym produkcie. Kolejno aromaty, substancje słodzące, kurkuma, witamina D i K i na samym końcu barwniki. I przy barwnikach informacja, iż mogą mieć szkodliwy wpływ na aktywność i skupienie uwagi u dzieci. No i mój ulubieniec, wszystkie aktorki go teraz reklamują, wszystkie są zachwycone, wszystkie zaczęły używać w tym samym czasie. Kolagen w saszetkach w proszku, sto procent hydrolizowany bioaktywny kolagen wołowy. Niestety brak informacji o składzie. Nigdzie nie znalazłam, może Wam się uda. dwieście pięćdziesiąt sześć złotych za dwadzieścia osiem dni, to wychodzi około dziewięć przecinek dziesięć groszy za dzień. Postanowiłam przyglądnąć się również dwóm kolagenom z marketingów sieciowych. Pierwszy to kolagen z marki Duolife, sto dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt na trzydzieści dni, to jest jakieś cztery trzydzieści na dzień. Forma płynna, podana w szkle, czyli nie zachodzi tam żadna reakcja. Skład. Po pierwsze, puree z mango działa antyoksydacyjnie i maskuje smak kolagenu, bo drugi jako w składzie jest kolagen ze skór ryb morskich. Trzeci, siarczan glukozaminy ze skorupiaków, łagodzi ból stawów. Cztery, standaryzowany ekstrakt z aceroli, w tym witamina C. Co oznacza standaryzowany? Preparat standaryzowany zawiera ściśle określoną ilość składników wywierających efekt leczniczy. Pięć. Siarczan kondroityny z rekina. Kolejno mamy ekstrakt z pokrzywy, kolejno ekstrakt z pędów bambusa standaryzowany na zawartość krzemionki i ekstrakt ze skrzypu polnego standaryzowany na zawartość krzemionki. A krzem uczestniczy w biosyntezie kolagenu, dlatego chroni paznokcie przed pękaniem. Na przykład i co ciekawe, wraz z wiekiem, kiedy mamy go coraz mniej, włosy znacznie nam się osłabiają i siwieją. No i na końcu mamy kwas hialuronowy. Produkt nie zawiera konserwantów i nie zawiera G M O. Podany jest w formie nanocząsteczki, dzięki czemu organizm uznaje go za białko strawione i lepiej się wchłania. I ostatni już kolagen marki Forever, czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych za trzydzieści dni, to wychodzi około piętnaście złotych za dzień. Kolagen rybi w saszetkach i w składzie mamy wodę, soki owocowe, w tym jabłkowy z aceroli z zagęszczonych soków owocowych, kolagen z ryb, guma arabska i pektyny, czyli substancje zagęszczające, kwas cytrynowy, substancje słodzące, witamina C i A, sok z zagęszczonego soku z marchwi, różne aromaty, ekstrakty z jagód goi, z liści zielonej herbaty, cynk, emulgator lecytyny, czyli taki produkt, który przedłuża okres przydatności do spożycia, koenzym Q dziesięć, substancja konserwująca, kolejny ekstrakt z owoców pieprzu czarnego i biotyna.
Mam nadzieję, że chociaż trochę pomogłam tym filmikiem, ale wyboru musicie dokonać sami.